W dniu dzisiejszym przeprowadzimy test okularów ochronnych do spawania laserem. Przykładowe okulary kilku firm, różne ceny. Najważniejsza rzecz, okulary ochronne muszą spełniać odpowiednie wymagania, jeśli chodzi o ochronę laserem. Najistotniejsze to jest, żeby była ochrona OD 6+ oraz wiązka lasera minimum, tak jak na tych okularach, od 830 do 1300. To jest najistotniejsza rzecz, jeśli chodzi o okulary ochronne. Okulary ochronne, przykładowe jakie mamy, są to okulary różnych firm. Te akurat są, jeśli chodzi o to, czerwone. Koszt takich okularów jest około 30 zł. Inny zakup okularów, nowe okulary, około 50 zł. I oraz okulary, które my obecnie stosujemy. Okulary, które się jak na chwilę obecną bardzo fajnie sprawdzają, około 400 zł. Jak tu można zobaczyć, parametry podane okularów ochronnych, to co powinno być spełnione, jeśli chodzi o bezpieczeństwo podczas spawania laserowego. Jeśli chodzi o urządzenie laser, to ustawimy około 1000 W i będziemy testować okulary. Niezależnie czy testujecie, czy wykonujecie prace spawalnicze, jeśli chodzi o laserem, trzeba założyć okulary i najlepiej jeszcze rękawice ochronne. Rękawice ochronne. W związku z tym, że test będziemy wykonywać o jakiejś odpowiedniej odległości, zabezpieczenie zamontowałem przy laserze. To jest tylko do testów. Normalnie to powinno być do spawania zamontowane na stole. Okulary za około 30 zł. Tak jak mówiłem, test będzie zwykłym, prostym testem, czyli z odległości około 30 cm. Będziemy w okulary po prostu strzelać tak, jak wiązka leci. Jak widzicie, okulary nie spełniają oczekiwanych parametrów. Przepaliło wiązkę, czyli w tym momencie uszkodziło oko. Test pierwszych okularów. Odległość około 30 cm, 40, moc lasera 1000 W. Kierujemy na okulary wiązkę lasera.
Jak widzicie, przepaliło, czyli okulary nie nadają się, jeśli chodzi o bezpieczeństwo podczas spawania laserem. Kolejny test innych okularów, tym razem zielonych. Test jest identyczny, czyli z odległości około 30-40 cm wiązką celujemy w okulary. Jak widzicie, okulary są dużo lepsze niż poprzednie. Natomiast w mojej opinii nie ryzykowałbym, bo z drugiej strony, jak widzicie, są pierwsze oznaki, że wiązka mogła się przebić. Kolejne okulary, jakie Wam teraz przedstawię, są to okulary, które my preferujemy. Tak jak wspomniałem, spełniają one oczekiwania, jeśli chodzi o spawanie laserowe i ochronę. Natomiast przetestujemy to dla pewności, czyli test identyczny jak poprzednie, odległość około 30 cm, moc lasera ustawiona na 1000 W. Jak widzicie, zachowują się bardzo podobnie do wcześniejszych. Test trzecich okularów, jak widzicie, z jednej i z drugiej strony efekt. Natomiast okulary, które akurat Wam pokazuję, już były testowane wcześniej, stąd oznaki trzech już miejsc, gdzie wiązka lasera uderzyła i z drugiej strony jak najbardziej spełnia oczekiwania nasze i bezpieczeństwo, jeśli chodzi o laser. Czyli uważam, że okulary, które mimo ceny 400 zł warte są, żeby ocalić oko. Podsumowanie testu. Okulary czerwone, czyli pierwsze, które wykorzystaliśmy. Jak widzicie, wiązka została przez okulary przeszła, nawet upaliło kawałek boku okularów. Koszt takich okularów, które można kupić na internecie, jest około 30 zł. Podawane są, że te okulary można wykorzystać podczas spawania laserem. Natomiast efekt, jak sami widzicie, lepiej chyba nie stosować. Jeśli chodzi o okulary drugie, również zakupione na internecie, koszt około 50 zł.
Podane były, że również można wykorzystać jako bezpieczne podczas spawania laserem. Powiem tak, no częściowo spełniło oczekiwania, bo nie przepaliło na wylot, natomiast nie wiem, czy przy dłuższej trzymaniu lasera wiązka jakby się odbiła, czy by to na drugą stronę po prostu nie przeszło i uszkodziło oko. Oraz ostatnie okulary, które my preferujemy, które wykorzystujemy podczas spawania laserem. Okulary, które się jak na chwilę obecną bardzo fajnie sprawdzają, około 400 zł. Podsumowując, okulary, które akurat widzicie, nawet ja mam podczas całych testów, spełniają oczekiwania. Ważne, testy były przeprowadzone na laserze o mocy, którą użyliśmy 1000 W, bez podawania drutu. Zabezpieczenie, jeśli chodzi o wiązkę lasera, zamontowane w przyuchwycie, tylko do testów. Normalnie ma być to zabezpieczone właśnie po to, żeby wiązka, jak się odsuwa od materiału, nie odbiła się i nie trafiła w okulary. Natomiast do testów zastosowaliśmy te rozwiązanie tylko do sprawdzenia.